To jest właśnie ich sposób na zjadanie płetwali błękitnych. Kooperują grupy po sto orek, ponad sto orek, zmieniają się na e, plecach tego płetwala błękitnego, nie pozwalając mu wypłynąć na powierzchnię, bo każda z nich nawet w dziesięć by nie dały rady. Bo żeby dziesięć piętnaście orek przytrzymało tego płetwala, no to mają na to, są w stanie robić to przez dziesięć minut czy pięć minut. Potem się męczą też. Więc kolejne orki podpływają i wymieniają je. I masz orkę, masz stado, e, to po angielsku się nazywa pod, masz pod orek, tak? Po sto kilkadziesiąt sztuk, które zjadają płetwala błękitnego. To jest niesamowite. To jest jakby, pokazuje, w ogóle orki mają e, część mózgu odpowiedzialną za e, interakcje między, e, socjalne proporcjonalnie znacznie większą niż ludzie. Orki są szczęśliwe, jak żyją w, żyją w podzie.
Cześć! Nowe podcasty w każdy wtorek, czwartek i niemdzielę o dziewiętnastej. Widzimy się.